Radio Września.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem.
Tomasz Sternel, witam w gościńcu Radia Września. Dziś obchodzimy Dzień Strażaka, wyjątkowe święto i wyjątkowy gość, młodszy brygadier Zbigniew Rzemyszkiewicz. Dzień dobry, witam Ciebie.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Chciałem, Zbyszku, z Tobą porozmawiać. Osobiście nie dało się, jak rozumiem, takie macie obostrzenia.
Takie mamy wytyczne, tego się musimy trzymać.
Siłą rozpędu chciałem Ciebie przedstawić jako funkcjonariusza Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej we Wrześni. No, tyle tylko, że to już jest nieaktualne, prawda?
Tak, nie jest to aktualne. Od pierwszego maja pełnię obowiązki zastępcy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Słupcy.
No właśnie, ale zanim przejdziemy do tej nowej pracy, porozmawiajmy o tej dotychczasowej. Od jak dawna pracowałeś we Wrześni?
We Wrześni pracowałem od piętnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku i do tej komendy zostałem przeniesiony z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Gnieźnie, w której wcześniej pracowałem od pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
I jakie stanowisko, jakie szczeble kariery przeszedłeś?
W gnieźnieńskiej komendzie zaczynałem służbę od dowódcy zastępu. Następnie pracowałem jako dowódca sekcji oraz zastępca dowódcy zmiany, po czym zostałem przeniesiony do komendy powiatowej we Wrześni, gdzie objąłem stanowisko zastępcy dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej, które to stanowisko obejmowałem do dnia trzydziestego kwietnia bieżącego roku.
Przypadek sprawił, że znalazłeś się we Wrześni, czy to był świadomy wybór?
We Wrześni był to świadomy wybór. Była to też, może tak powiem, sąsiednia komenda mojego miejsca zamieszkania. Troszkę bliżej mojego miejsca zamieszkania, do którego wcześniej jeździłem do Gniezna, miałem troszkę dalej. Rozmawiałem wówczas z komendantem powiatowym, pewnie też miał wtedy wówczas więcej kandydatur. No, dziękuję za to, że wtedy podjął taką decyzję, ponieważ bardzo mile wspominam te lata służby.
W ostatnim czasie pełniłeś obowiązki oficera prasowego. To nie jest łatwa funkcja, nie każdy się do niej nadaje. A ty jak czułeś się w tej roli?
W tej roli myślę, że się dobrze czułem. Czy się nadawałem na tą funkcję, no to już mogą też podsumować i dziennikarze, i słuchacze. W każdym bądź razie na pewno
To zapewne w, ty, zapewne w tym momencie, że nadawałeś się.
<laughs> to dziękuję bardzo za, za taką opinię. W każdym bądź razie pierwsze, pierwszy taki okres pełnienia tej funkcji był na pewno ciężki. Trzeba było Wiele spraw, z wieloma sprawami zacząć w troszkę inna, w inny sposób pracować, ale niemniej dobrze wspominam ten czas. Myślę, że ze wszystkimi dziennikarzami dobrze mi się współpracowało, ale też pomogło mi w tym wszystkim moje doświadczenie zawodowe z uwagi na to, że ja przede wszystkim przekazywałem informacje dotyczące zdarzeń oraz ćwiczeń, bądź wszystkiego, co było związane z jednostką ratowniczo-gaśniczą.
Pracę we wrzesińskiej komendzie zakończyłeś w czwartek. Jak wyglądał ten ostatni dzień? Były pożegnania? Były wzruszenia?
Właśnie w czwartek były wzruszenia i nie spodziewałem się takiego pożegnania z uwagi na to, że no, nie odchodzę na emeryturę. <laughs> Myślałem, że w związku z przejściem może na zaopatrzenie emerytalne wyglądają tak pożegnania. Jestem tylko przeniesiony do dalszego pełnienia służby w innej komendzie. No i bardzo mile zaskoczyli mnie tutaj moi współpracownicy, z którymi pracowałem do trzydziestego kwietnia. Naprawdę bardzo im dziękuję za ten czas, w którym mogłem spędzić z nimi w służbie. Były wzruszenia.
Uchyl proszę rąbka tajemnicy. Jak to się stało, że zostaniesz pełniącym obowiązki komendanta powiatowego w Słupcy? Kiedy i od kogo otrzymałeś taką propozycję?
Zastępcę komendanta powiatowego powołuje komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej na wniosek komendanta powiatowego. Komendant powiatowy w Słupcy przeprowadził ze mną rozmowy, również oczywiście przeprowadzał ze mną rozmowy komendant wojewódzki. Podczas tych rozmów została mi taka przedstawiona propozycja pełnienia tego stanowiska. Ja oczywiście po głębszej analizie przyjąłem to stanowisko i mam nadzieję, że będę, że się sprawdzę na tym stanowisku, ale oczywiście podziękowałem też również za powierzone zaufanie co do mojej osoby.
Dopytywałeś, dociekałeś, dlaczego ty, co zadecydowało?
Nie, nie dociekałem dlaczego ja. Byłem na początku troszkę zaskoczony, ale mile zaskoczony, że zauważono moją osobę.
No i poza, myślę, argumentami czysto ambicjonalnymi jest też ten ekonomiczny pewnie, o którym wspomniałeś. Mieszkasz w Słupcy, więc nie będziesz musiał dojeżdżać do pracy. Miało to jakieś znaczenie?
Nie będę musiał dojeżdżać do pracy, aczkolwiek dojazdy ze Słupcy do komendy we Wrześni nie stanowiły dla mnie jakiegoś większego, nie były dla mnie uciążliwe. Myślę, że nie był to główny argument, jakikolwiek argument, nie był to argument, żeby się przenosić do komendy słupeckiej.
Jak wygląda ten pierwszy dzień w nowej pracy? Co przed tobą?
No pierwszy dzień, mogę powiedzieć, początek pierwszego dnia w nowej pracy, to na pewno takie sprawy organizacyjne. Dzisiaj Dzień Strażaka. Niestety nie możemy obchodzić go z taką pompą jak każdego roku wcześniejszego, z uwagi na sytuację w kraju, a może sytuację na świecie.
Na razie sprawy organizacyjne. Muszę się wdrożyć, ponieważ to są nowe obowiązki, ale też w związku z przeniesieniem jest szereg innych zadań.
Zbyszku, wielkie dzięki za dotychczasową współpracę. Mówię to w imieniu swoim, ale jestem przekonany, że także przedstawicieli innych wrzesińskich mediów. No i wszystkiego dobrego w nowej pracy, na nowym stanowisku. Jestem przekonany, że dasz radę.
Dziękuję bardzo. Na pewno będę się starał, żeby nie zawieść zaufania osób, które powierzyły mi to stanowisko.
No to tak na koniec bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Zbigniew Rzemyszkiewicz, nowo wybrany, pełniący obowiązki zastępcy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Słupcy.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam również wszystkich słuchaczy oraz byłych już współpracowników z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej we Wrześni.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem. dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.